Jak ustawić tryb pozornego uśpienia, aby kontynuować udostępnianie multimediów w komputerach przenośnych HP? Ustaw tryb pozornego uśpienia w systemie Windows, aby kontynuować udostępnianie multimediów w stanie niskiego poboru mocy, takiego jak tryb uśpienia lub hibernacja. Kliknij prawym przyciskiem myszy ikoną baterii i wybierz opcję zasilania. W widoku planu zasilania wybierz Zmień ustawienia planu, a następnie Zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Rozwiń pozycję Ustawienia multimedialne, a następnie pozycję Podczas udostępniania multimediów. Rozwiń menu żądanej opcji zasilania, zasilanie bateryjne lub podłączony, a następnie wybierz opcję Zezwalaj na przejście komputera w stan pozornego uśpienia. W razie potrzeby ustaw tryb pozornego uśpienia także dla drugiej opcji zasilania. Kliknij Zastosuj, a następnie OK, aby zapisać ustawienia trybu pozornego uśpienia.